The Western model of the universe
Cały ten zachodni model wszechświata jest upolityczniony, jest inżynieryjny i architektoniczny.
is political and engineering. And therefore, as one understands the operations of the machine by analysis of its parts, by separating them into their original bits,
Dlatego też tak samo, jak można zrozumieć funkcjonowanie maszyny poprzez analizę jej poszczególnych części, poprzez rozłożenie jej na części składowe, tak samo też pokawałkowaliśmy kosmos i postrzegamy wszystko w kategoriach cząstek, cząstek informacji.
we have bitted the cosmos and see everything going on in terms of bits, bits of information, and have found that this is extremely fruitful
Odkryłem więc, jak bardzo zaowocowało to przyzwoleniem sobie na myślenie, że posiadamy kontrolę nad tym, co się wydarza.
in enabling us to control what's happening. After all, the whole of Western technology is the result.
W efekcie cała zachodnia technologia jest rezultatem tego pokawałkowania.
And so we thing the world, that is to say, in order to measure a curve, you have to reduce it to point
Więc uprzedmiotowiamy świat, ponieważ aby zmierzyć krzywą, trzeba ją zredukować do punktów i zastosować rachunek różniczkowy.
to apply the calculus. So in exactly the same way, in order to discuss or talk about the universe, you have to reduce it to things.
Dokładnie w ten sam sposób, aby móc dysputować czy mówić o wszechświecie, musisz zredukować go do rzeczy.
But each thing
Lecz każda rzecz czy myśl jest jedynie obszarem zasięgu tego reflektora punktowego.
is, as it were, one grasp of that spotlight. Going ch, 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 like this, you see? So we reduce the infinite wiggliness of the world
Sprowadzamy więc tę bezkresną nieokreśloność świata do pojęć czy kawałków.
to grasps, bits.
Znów powracamy do idei pokawałkowania, do chwytania myśli.
We're getting back to biting, you see, the idea of the teeth, to grasps of thought. And so we thereby describe in terms of things just as that fisherman could describe his view by the number of net holes over through which the view was showing.
W rezultacie tego opisujemy świat w kategoriach rzeczy, tak jak rybak mógłby opisać pejzaż według liczby oczek swojej sieci, poprzez którą spogląda na ten widok.